Antoni Chmielewski. Antoni Chmielewski, który no, jest, można powiedzieć, prawie że w przededniu. Jeszcze troszkę czasu zostało, ale pierwszej walki na gali PROMMAC. To pierwszy raz, kiedy będziesz walczył dla tej federacji. Dobra propozycja padła?
Padła dobra propozycja w odpowiednim czasie. Zadzwonili do mnie organizatorzy z Promaku, że chcą, żebym zawalczył. Podali imię i nazwisko przeciwnika, termin, wszystko się zgadzało. Podpisaliśmy kontrakt i jestem właśnie już na samym końcu przygotowań, już tak by powiedzieć ostatnie szlify, ostatnie ciężkie treningi, już potem tylko świeżość. Że widzimy się 27 na gali PROMMAC. Będę walczył, także trzymajcie kciuki.
Gala PROMMAC w Lublinie. Rywalem, można powiedzieć, no, dużo mniej doświadczony i młodszy. To jakiś może być problem. Co wiesz o tym przeciwniku?
Znaczy no, przeciwnik jest młody, ma stoczonych bodajże 7 walk zawodowych. No wiadomo, bardzo trudno się walczy z takimi przeciwnikami, bo oni chcą wydrzeć, jakby powiedzieć, zwycięstwo, nie czują się faworytami, za wszelką cenę chcą wygrać, nie czują kompleksu, nie mają nic do stracenia, także no, trzeba być przygotowanym jak najbardziej do tej walki, jak do każdej innej. W tej trzeba będzie bardzo uważać przede wszystkim na to właśnie, że jest to młody, nieprzewidywalny i głodny sukcesu przeciwnik.
No właśnie, czy do takiego przeciwnika, czy do takiej walki jakoś szczególnie się przygotowywałeś, czy raczej ten cykl przygotowań, ten tryb był normalny, taki jak zazwyczaj?
Znaczy każde przygotowania są troszkę się różnią. Staram się zawsze w tych przygotowaniach coś dodać, coś urozmaicić, troszkę zmienić, jakby powiedzieć, sparring partnerów, środowisko, żeby po prostu nie przyzwyczajać się do takiego samego treningu. Także będę przygotowany w 100%. Oczywiście przygotowania poszły bardzo dobrze. Jestem zdrowy, nic mi się nie stało. Także no nie wiem, no zobaczymy jak będzie. Jestem gotowy, jak do każdej walki. Mam zamiar dać dobrą walkę.
Dzisiaj akurat tak się złożyło, mogliśmy podpatrzeć troszeczkę, popodglądać tutaj przygotowań z Krzysztofem Jotką. To jeden z cięższych sparring partnerów?
Krzysiek zdecydowanie jeden z najcięższych sparring partnerów, ponieważ bardzo, jakby powiedzieć, wysoka klasa przeciwnika. Waży jest, no, po walce jest ciężki trochę, no, waży około 100 kg, także przepychać się z bardzo mocnym przeciwnikiem, 10 kg cięższym, to no, jest nie lada wyzwanie.
No właśnie, Krzysiek Jotko, wiadomo, UFC. To jest też dodatkowo jakaś jeszcze specyfika trenowania z takim kimś?
Tak, specyfika z Krzysztofem Jotką jest taka, że on umie bardzo dobrze walczyć pod klatką, wykorzystać Przestrzeń w oktagonie. Także różne takie specyfiki, różne takie jakieś myki, szczególnie właśnie, które no, są mało trenowane, bo dopiero wchodzimy, jakby powiedzieć, do tych walk w klatce. Krzyk jest obity już, trenował z najlepszymi na całym świecie, także tam trochę tajników potrafił przekazać i jakby powiedzieć, ta walka nabiera większej dynamiki w ten sposób.
Powiedz, to jest jakby mniej więcej połowa roku, czerwiec, teraz walka właśnie w tym, właśnie w Lublinie, właśnie na gali PROMMAC. A co potem? Czy już wiadomo mniej więcej, jakie dalsze plany Antoniego Chmielewskiego na 2014 rok?
Jest parę propozycji na przyszłą część roku, nawet można powiedzieć, że bardzo blisko, ale o detalach chciałem porozmawiać dopiero po walce, także ta walka dla mnie jest teraz najważniejsza. Oczywiście rozmowy się toczą, ale jak powiedziałem, że dopiero decyzja będzie podejmowana po walce, żeby po prostu być skupionym w 100% na tej walce.
Jasne, ale rozumiem, że tu wchodzi w grę ewentualnie jakieś MMA, cały czas KSW oczywiście, o tym też rozmawiamy.
Jest PLMMA, jest PROMMAC, jest FEN, jest jeszcze parę różnych organizacji za granicą. Rosja znowu się do mnie odezwała, jest też dużo możliwości za granicą. No i oczywiście docelowo UFC, tak? Ale to najpierw trzeba wywalczyć swoje, żeby myśleć o starcie w najlepszej organizacji świata.
No właśnie, czyli ta walka teraz mówisz najważniejsza, to tak jakbyś w dwóch słowach mógł opowiedzieć, jak ty sobie wyobrażasz, jak ta walka według ciebie powinna wyglądać i jaka to może być walka na PROMMAC.
Znaczy, no, postaram się dać bardzo widowiskową walkę. Na pewno nie będę chciał tej walki, jakby powiedzieć, przeleżeć, przeczekać. Będę dążył do zwycięstwa przed czasem, bo tak lubię wygrywać. Na bodajże chyba 7 ostatnich moich walk, 6 skończyło się przed czasem, także oby tak dalej i żeby to moja ręka była w górze podniesiona.
Dziękuję bardzo w takim razie i powodzenia podczas walki w Lublinie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.